Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku podcastu zaprezentuję Wam obsługę kalendarza Google jako właśnie narzędzia takiego bardzo przydatnego w codziennej pracy, szczególnie jeżeli umawiamy się z klientami na różne terminy, wykonujemy jakieś usługi, bądź nawet pracujemy na etacie, jesteśmy uczniami, studentami, tak naprawdę kimkolwiek, bo to jest narzędzie, które umożliwia nam organizację naszej pracy. Więc tak, zaczniemy sobie od tego pokrótce. Jak planować dzień? Dzień ogólnie ja planuję każdego jednego dnia na wieczór, przed spaniem, siadam i myślę, co będę robił dnia następnego, jak to będzie wyglądało, jakie mam zadania do wykonania. Ja w taki sposób do tego podchodzę. I do tego właśnie stosuję kalendarz Google, zwykle już na aplikacji mobilnej i tak na ogół to wygląda. Dzisiaj Wam poniekąd pokażę, w jaki sposób właśnie korzystać z tego narzędzia. Narzędzie jest dostępne zarówno na iOSie, na tutaj przeglądarce, na Androidzie, więc linki macie w opisie. Przede wszystkim musicie mieć konto Google, założyć sobie i wtedy możecie działać. A więc tak, żeby stworzyć nasze wydarzenie pierwsze, czyli jakbyśmy zap- chcieli zaplanować po prostu dzień, wpisujemy sobie na przykład, że o siódmej piętnaście, o siódmej trzydzieści chcemy sobie pójść na spacer na przykład. I w tym celu właśnie wybieramy sobie tutaj dzień, godzinę, w jakiej godzinie. Można też wybrać strefę czasową, bo nie wiem, jaki to ma sens. Możemy wybrać też powtarzalność tego zadania, czy jeżeli byśmy chcieli, żeby na przykład codziennie o tej porze chodzić, to też możemy wybrać codziennie, wtedy będzie nam się po prostu to codziennie pokazywało. Możemy dodać sobie gości, to jest opcja, która polega na tym, że jak mamy spotkanie z kimś i chcemy je odbyć z nim, no to wtedy możemy po prostu dodać go, wpisując jego maila właśnie na Gmailu i wtedy on potwierdza to po prostu na maila, przychodzi mu komunikat. Możemy dodać sobie też rozmowę przez Google Meeta. Wtedy jeśli zaprosimy jakiegoś gościa przez maila tutaj, to jemu właśnie pojawi się też to spotkanie i będzie mógł po prostu dołączyć. To spotkanie wtedy też pojawi mu się na właśnie jego kalendarzu Google. Lokalizacja, no to możemy sobie wpisać adres, możemy wpisać sobie jakiś park, cokolwiek tak naprawdę. W przypadku spaceru mówię park, możemy wpisać, ja na przykład jak mam spotkania, to telefoniczne, w sensie rozmowy, no to wpisuję sobie na przykład numer telefonu klienta, do którego mam zadzwonić. Mamy opis, czyli dogłębny opis po prostu tego wydarzenia. Mamy załączniki też z dysku Google, możemy sobie dodać. Tutaj zmieniamy sobie kolor.
I w ten sposób właśnie będzie wyglądał teraz nasz spacer. <clears throat> Resztę opcji omówię tutaj później przy innych rzeczach. Stwórzmy sobie teraz właśnie kolejne nasze, nasze wydarzenie. W tym przypadku będzie to na przykład półtorej godziny, to będzie praca. Będzie polegała właśnie na wysyłanie maili. I teraz załóżmy, że chcemy właśnie, chcemy na przykład wysyłać te maile, chcemy sobie siąść gdzieś w jakimś spokojnym miejscu. Załóżmy, że będzie to na przykład, będzie to rynek na przykład w Rzeszowie. Załóżmy, że chcemy to miejsce wybrać. I teraz dajemy sobie opis, czyli na przykład maile będę kierować do firm zajmujących się wynajmem samochodów. Niech będzie coś takiego nawet. No i też mogę sobie wybrać kolor. Tak to wygląda. <clears throat> Ok. Możemy też dodać sobie jakieś zadanie do naszej listy, które będzie do wykonania w danym momencie. Na przykład y, może być to, jak wstaniemy rano, na przykład zrobić dwadzieścia przysiadów. Załóżmy takie proste. To będzie zadanie, um, które będzie właśnie powtarzało się codziennie, bo chcemy codziennie po prostu dbać o naszą formę. Gdy już wykonamy to zadanie, możemy sobie zaznaczyć, że zadanie zostało przez nas ukończone. Teraz tak, mamy też harmonogram spotkań. To jest bardzo ogólnie fajna opcja. Jak mamy klientów, yy, mamy po prostu obsługujemy klientów. Załóżmy, że jesteśmy trenerem personalnym i to jest taka pierwsza rozmowa, gdy chcemy poznać kogoś bliżej, zobaczyć, jaki ma problem, czy chce schudnąć, czy przytyć, jaki, czy chce zadbać na przykład o swoje mięśnie brzucha, żeby, żeby mieć mięśnie brzucha lepsze, albo yy, chce biceps po prostu ćwiczyć. Jaki on ma cel? Więc w tym celu możemy po prostu zrobić sobie na przykład rozmowa telefoniczna. Na przykład ona będzie trwała trzydzieści minut. W tym celu wyznaczamy sobie też właśnie tutaj ramy czasowe takiej rozmowy, kiedy jesteśmy dostępni. Załóżmy, że w poniedziałki od godziny dziewiątej właśnie do godziny dziesiątej możemy obsługiwać naszych pacjentów. Wtorek powiedzmy, że jest niedostępny. Środa niech będzie od trzynastej trzydzieści do godziny szesnastej. Czwartek możemy sobie zostawić też od dziewiątej, niech będzie do jedenastej. A piątek jest, mamy po prostu jako dzień wolny.
Możemy sobie dać różne inne opcje. Maksymalne wyprzedzenie czasowe, jakim, jakim po prostu można się umówić. Załóżmy, że będzie to czternaście dni. Ile godzin wcześniej można się umówić? Załóżmy, że będzie to szesnaście godzin. Mamy tutaj różne inne opcje. Tutaj możecie się po prostu dowolnie tym tak naprawdę pobawić, poustawiać sobie. Mamy kalendarz, też wybieramy sobie kolor. Możemy sobie ustawić na przykład lawendę, że chcemy, żeby było. Klikamy dalej. Wybieramy sobie, w jakiej formie ma się to odbyć. Załóżmy, że będzie to znowu, powiedzmy, spotkanie stacjonarne. Niech będzie to Starbucks tym razem, że będziemy się z naszymi ludźmi umawiać w Starbucksie. Dajemy sobie opis. Na przykład chcę poznać bliżej Twój problem na przykład. Wybieramy sobie formularz rezerwacji, co ma klient wpisać. Możemy dać sobie numer telefonu, żeby też nam podał inne informacje niestandardowe, na przykład y, jakie jest Twoje B M I. Załóżmy, że, albo dobra, niech nie będzie to wymagane. Nie musi być wymagane. No i klikamy sobie zapisz. W ten sposób właśnie mamy już tutaj rozmowę telefoniczną, która jest spotkaniem osobistym. Naprawdę ma to bardzo dużą logikę, dlatego możemy sobie zmienić to, że będzie to po prostu szybkie spotkanie przy kawce. Niech będzie coś takiego, szybkie spotkanie przy kawce. Klikniemy sobie zapisz i teraz możemy sobie przejść na stronę naszej rezerwacji. Przepraszam za jasny ekran, ale niestety tak to działa. I teraz mamy właśnie szybkie spotkanie przy kawie. Chcę poznać bliżej Twój problem. Spotkanie trzydziestominutowe. Spotkanie odbędzie się w Starbucksie, Aleja Majora Wacława Kopisto jeden, Rzeszów, la la la. I wybieramy sobie właśnie termin, uzupełniamy dane i możemy po prostu na takie spotkanie przybyć. Więc to jest dobra taka forma właśnie, jeżeli prowadzicie jakąś działalność i umawia-, umawiacie rozmowy, to dotychczas po prostu wasi klienci musieli do Was zadzwonić, żeby się z Wami umówić, czy jesteście, mówię, takim trenerem personalnym na przykład, to wtedy po prostu w łatwy sposób możecie udostępnić klientom taki właśnie formularz kontaktowy i w ten sposób oni po prostu uzupełniają dane, umawiają się po prostu z Wami na taką rozmowę i w szybkiej takiej formie macie już to ogarnięte, oszczędzacie po prostu w ten sposób czas, a jest totalnie za darmo tak naprawdę. Dodatkowo jest możliwość wstawienia tego na stronę internetową za pomocą przycisku wezwania do akcji.
Tutaj mamy kod, jak i również wbudowanej takiej strony rezerwacji, czyli po prostu będziecie mieć takie specjalne okno właśnie na stronie internetowej. <clears throat> Nam się to pojawi, więc to możecie udostępnić po prostu swojemu programiście, który właśnie zajmuje się waszą stroną internetową. A jeżeli jeszcze nie macie strony internetowej, właśnie chcielibyście mieć, bo jednak lepiej jest mieć stronę niż udostępniać klientom taki link, zapraszam na moją stronę internetową. Link też macie poniżej. Możemy się dogadać, jeżeli chodzi o kwestię współpracy. Więc tak na ogół to wygląda. Mamy też możliwość wyłączyć na przykład, żebyśmy nie widzieli akurat listy zadań. Jeżeli chodzi o dodatkowe rzeczy, to mamy też święta w Polsce. Akurat niebawem będzie święto piętnastego sierpnia. Jeżeli nie chcemy, aby nam się święta w Polsce pokazywały, wtedy będziemy mieć to odznaczone. Możemy również dać sobie inną zakładkę, czyli na przykład wybrać sobie jakieś inne święto z innego państwa, bądź jest też również wyboru z jakiejś religii. Jeżeli jesteście na przykład wyznawcami innej religii i tutaj uznajecie inne święta, mieszkacie w innym państwie, cokolwiek tego typu innego, to jak najbardziej można sobie coś takiego wybrać. Dodatkowo wspomnę również o <clears throat> opcji ustawień, o których nie wspomniałem wcześniej, żeby wybrać sobie właśnie język, tutaj format daty, wybrać sobie godzinę, jak, w jakim sensie po prostu standardzie, wszystko to sobie tutaj poustawiać. Ja miałem na przykład początek tygodnia domyślnie na niedzielę, więc no, ustawiłem na poniedziałek, no bo w Polsce pierwszym dniem tygodnia jest poniedziałek. Więc macie dodatkowo możliwość ustawienia widoku niestandardowego, domyślnie jest cztery dni. Już Wam pokażę, co to jest. To jest to, co będziecie widzieć tutaj, bo tutaj jak sobie klikniecie w tę opcję, to właśnie widzicie różne widoki. Jest widok dnia, widok tygodnia, widok miesiąca. Nie korzystam zbytnio z tego. Z widoku roku to już w ogóle nie korzystam. No i właśnie ten niestandardowy, czyli cztery dni. Najczęściej korzystam z widoku tygodniowego, bo uważam, że jest taki najbardziej intuicyjny, naj, naj, najbardziej po prostu mi odpowiada. Jeżeli też chcecie przejść gdzieś dalej, to tutaj macie też oczywiście opcje. Ja zwykle tak przechodzę, jak na przykład klient mówi, dobra, proszę pana, to proszę zadzwonić w styczniu, czy coś, przypomnieć się. No to wtedy po prostu przechodzę do stycznia, wybieram jakiś dzień i po prostu zapisuję sobie, żeby się do danego klienta na przykład odezwać z jakimś tematem, jeżeli na przykład w danej chwili wcześniej w firmie nie chce się tematem zajmować, ale mi powie, że spoko, możemy to przełożyć po prostu na inny termin, wtedy przekładamy to zwyczajnie mówiąc no, na inną po prostu możliwą, inny możliwy czas. Dobrze, pokażę Wam jeszcze jedną opcję, o której wcześniej nie wspomniałem, czyli ogólnie. Co się stanie, jeżeli macie już tutaj właśnie szybkie spotkanie przy kawce i yy, będziecie mieć jakieś inne wydarzenie.
I w pierwszym przypadku założymy scenariusz, że jest to um, spotkanie z klientem innym, bo po prostu klient wasz nie umówił się z wami y, przez <clears throat> Google Meeta, y, przez to Google, ka- kalendarz Google, przepraszam, nie Google Meeta, bo Google Meet to jest aplikacja do komunikacji, tylko umówił się z wami y, telefonicznie, zadzwonił, proszę pana, możemy porozmawiać wtedy i wtedy, mówisz spoko. Więc wtedy zapisujesz sobie na przykład tutaj <clears throat> rozmowa z panem la la la, tym i tym. Dajesz sobie właśnie wtedy na przykład też ten, tę lawendę, lawendę. Możesz pisać sobie goście, ale ja bym po prostu w tym przypadku, jeżeli to jest na przykład rozmowa telefoniczna, to wpisujesz sobie numer telefoniczny, numer telefonu i klikasz tak. I w ten sposób, dzięki temu, jeżeli teraz sobie spróbujemy zarezerwować połączenie telefoniczne na środę, to jest dwudziesty trzeci. Teraz nam się godzina trzynasta trzydzieści do czternastej. Widać, że dopiero możemy o godzinie czternastej umówić, mimo to, że w teorii slot jest wolny. A teraz załóżmy sytuację, że planujemy dzień. Teraz nie mamy jakiegoś spotkania, tylko planujemy dzień. I akurat widzimy, że mm, tu mi tej, tu mi się nikt nie umówił jeszcze na rozmowę, więc poczytam sobie książkę. To nie jest tak, że nie można tego zmienić. Poczytam sobie na przykład książkę. Książka zapiszę tylko. Teraz tak, jeżeli wejdę tutaj znowu na czwartek, sprawdzimy. Jeżeli wejdę na czwartek, dziesiąta, dziesiąta trzydzieści, dlatego że jest zajęte przez książkę, tak jak widać. Natomiast jeżeli chcemy, żeby to nie było tak sztywnie utrzymane, to spotkanie, tylko byłoby ta, takie bardziej spotkanie, to czytanie książki, tylko bardziej w formie takiej luźnej, czyli że ja sobie pomyślę, nie jest to konieczne, w sensie mogę to przeczytać najwyżej później, jakby się ktoś chciał umówić, spoko, nie ma problemu. Wtedy po prostu oznaczasz sobie z zajęty na wolny tutaj i dzięki czemu jak ktoś będzie chciał się z Tobą umówić, to normalnie są już dostępne te sekcje. A jak zobaczysz, że ktoś się umówi akurat na rozmowę z Tobą, to na przykład książkę sobie przełożę, załóżmy na godzinę dziewiętnastą, później wieczorem, jak będziesz po prostu miał więcej czasu i, i będziesz chciał po prostu wtedy sobie poczytać, więc to też, to też nie jest takie obligatoryjne. No dobrze. Pokrótce omówiłem Wam, w jaki sposób działa kalendarz Google. Mam nadzieję, że wynieśliście właśnie z tego materiału wartość. To w ramach podcastu, chociaż nie jest to, mówię, podcast, ale potraktujmy to jako odcinek podcastu, bo też nie chcę wyłącznie mówić podczas tych podcastów, tylko też chcę Wam pokazywać jakąś wartość. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja idę teraz to wszystko oczywiście usuwać. Możecie zapoznać się z tym, co ja mam tutaj W opisie. Przypominam również o tym, że te wszystkie linki do, zarówno do pobrania aplikacji na telefon, jak i do strony internetowej tej są zawarte w opisie, także zapraszam, a tym samym trzymajcie się, widzimy się niebawem, no, za tydzień w poniedziałek, jeżeli chodzi o podcast. Cześć.